Za nami kolejne SmackDown podczas Road to WrestleMania, więc nadszedł czas, aby to wydarzenie sobie omówić. A was, moi drodzy, zapraszam do subskrypcji kanału, ponieważ filmy na kanale WrestleOne pojawiają się codziennie. Oczywiście też wspierajcie kanał, jeśli chcecie wziąć udział w losowaniu nagród podczas WrestleMania Week. Także bądźcie ze wszystkim na bieżąco, zostawcie polubienie, by film zyskał jak największy zasięg i oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. SmackDown rozpoczęliśmy od pojawienia się Reya Mysterio na arenie, co oznaczało jego walkę. Walkę z Santosem Escobarem, która też została zapowiedziana tydzień wcześniej. Nie licząc reklam, które pojawiały się podczas pojedynku, wszystko byłoby w porządku, słuchajcie, ale już nawet nie ma co narzekać na reklamy, które pojawiają się w trakcie show na żywo. Walka stała na całkiem przyjemnym poziomie i dobrze się ją oglądało. Była akcja w ringu, była także akcja poza ringiem, mimo że był to zwykły normal match. Natomiast już nie tak zwykłe było zakończenie tego pojedynku, ponieważ na arenie pojawił się ktoś w masce Reya Mysterio. I okazał się to być Dominik Mysterio, czyli syn Reya, który też przyczynił się do porażki swojego ojca. Legado del Fantasma ponad LWO, Santos Escobar zgarnia cenne zwycięstwo, a my, słuchajcie, chyba dostajemy początek rywalizacji Dominika Mysterio z Reyem Mysterio, dążący do ich kolejnej walki na WrestleMania, tym razem WrestleMania 40. I trochę pokomplikowało mi to plany, słuchajcie, bo miałem w planie dla was nagranie odcinka 6 czy 5 potencjalnych zawodników, z którymi Dominik Mysterio mógłby zawalczyć na WrestleMania 40, ale chyba już to wiemy, z kim zawalczy na WrestleMania 40. Członek Judgment Day został wysłany na SmackDown po to, aby znowu utrzeć nosa swojemu ojcu. I wskazuje nam to na prawdopodobny pojedynek tej dwójki na największej ze scen, także dajcie w komentarzach znać, co wy o tym sądzicie. Partnerem tego odcinka jest ETOTO, legalny polski bukmacher tylko dla pełnoletnich. W ETOTO można obstawiać wrestling, a my jesteśmy na ostatniej prostej do WrestleMania 40 i właśnie na to wydarzenie dostępne są nowe zakłady. Rejestracja z linku podanego w opisie z moim kodem patrykos daje Wam możliwość skorzystania z pakietu powitalnego, a także darmowe 10 zł zakładu. Ten pakiet powitalny to 777 zł do odebrania w trzech krokach za pierwszą, drugą i trzecią wpłatę. Szczegóły znajdziecie na stronie www.etoto.pl/rejestracja. Zapraszam więc do rejestracji z moim kodem, link podany jest w opisie i pamiętajcie, grajcie z głową. Dalej dostaliśmy starcie tag teamowe, o którym już na kanale mówiliśmy i było to starcie kwalifikacyjne do turnieju o miano pretendenta do mistrzostw tag teamowych. Grayson Waller oraz Austin Theory pokonali Good Brothers, czyli Luke'a Gallowsa oraz Karla Andersona, którzy zresztą nieco później powiedzieli na backstage'u, że idą oni po mistrzostwa NXT i na dobre przenoszą się właśnie do żółtego brandu. Z kolei Theory oraz Waller zgarniają zwycięstwo, co przekłada się ich na kolejną walkę, już która, jeżeli ją wygrają, da im awans właśnie do walki o mistrzostwa na WrestleMania.
Brona Breakkera od czasu draftu, kiedy został przeniesiony do głównego rosteru, z nami nie ma. Co prawda zawalczył kilka pojedynków z jakimiś lokalnymi zawodnikami i tak też nie było go na SmackDown, chociaż czekajcie, był, bo został on pokazany na Title Tronie i zostało zaprezentowane jego osiągnięcia. No i tyle, jeśli chodzi o Brona Breakkera. Nie wiem, czy jakkolwiek poważnie możemy na niego patrzeć właśnie w takiej sytuacji. I to też jest temat na inny odcinek, ale nie wiem nawet, czy tego nie zostawimy sobie, słuchajcie, na czas po WrestleMania 40. Na backstage'u SmackDown dostaliśmy segment Naomi i Bianki Belair. To miało miejsce przed reklamami, to miało miejsce po reklamach i chyba w końcu dąży nam to, słuchajcie, do zapowiedzenia walki tag teamowej podczas WrestleMania 40, o której też pisałem na swoim Twitterze. Mowa tutaj, słuchajcie, o walce Naomi, Bianca Belair i Jade Cargill kontra Damage Control. Na SmackDown dostaliśmy walkę, w której Iyo Sky pokonała Naomi. Po tej walce Damage Control kontynuowało atak, chciała też pomóc właśnie Naomi Bianca Belair, co przełożyło się później na dalszy atak Damage Control na tej dwójce, a później na SmackDown dostaliśmy zapowiedź pojawienia się Jade Cargill jako oficjalnie już zakontraktowanej zawodniczki SmackDown za tydzień podczas niebieskiej tygodniówki, co też pewnie przełoży się na oficjalną zapowiedź pojedynku 3 vs 3 na WrestleMania w starciu kobiet. Rywalizacja LA Knighta i AJ Stylesa trwa. Trwa w najlepsze, słuchajcie, i tego nie da się odebrać. Ja wciąż jestem zdania, że Knight powinien mieć walkę o tytuł na WrestleMania, ale o tym rozmawialiśmy sobie w odcinku poświęconym właśnie osobie LA Knighta, więc jeśli go nie widzieliście, tutaj gdzieś go wam zostawiam. Jeśli chodzi o ten storyline, to tak, jest on naprawdę świetny i to, co dostaliśmy teraz, też było świetne. AJ Styles miał dla nas jakąś wiadomość i to była wiadomość, która była nagrywana wczoraj. Miała być ona transmitowana właśnie podczas tej gali. Natomiast ktoś mu przerwał, ktoś, kto trąbił autem przed domem, bo jakby ważne jest to, że AJ Styles był w swoim domu. I tym kimś okazał się być LA Knight, słuchajcie. Doszło do bijatyki LA Knighta z AJ Stylesem przed domem AJ Stylesa, w co też zainterweniowała policja, <laughs> zamykając jednocześnie LA Knighta i zabierając go ze sobą radiowozem. Co chciałbym podkreślić przede wszystkim, jeżeli chodzi o cały ten segment, to grę kamer, słuchajcie. Gra kamer, gra świateł poprawiła się znacznie po zmianie osób, które tym zarządzają w WWE i to widać w każdym programie, który dostajemy właśnie wyemitowany w TV. Natomiast gra podczas całego tego segmentu, kiedy to policja podjeżdża, mają oni POV kamerkę, mają też kamerę z rejestracji właśnie w autach, z których też jakby był ściągany obraz, to naprawdę było, słuchajcie, genialne. I tak, wciąż uważam, że Styles powinien walczyć o mistrzostwo na WrestleMania, ale w sumie to, co pisaliście też w komentarzach pod tamtym filmem, nie odbierajmy tego i nie zapominajmy o tym, jakiego kalibru zawodnikiem jest AJ Styles. Zwycięstwo z AJ Stylesem na pewno LA Knightowi dużo da i na to też liczę. Mam po prostu nadzieję, że federacja go nie pogrzebie i jeszcze w końcu ten tytuł dostanie. Jeżeli chodzi o ten segment, genialny.
Dalej dostaliśmy kolejną walkę kwalifikacyjną do turnieju o awans do walki o mistrzostwa tag teamowe podczas WrestleMania. Będzie to ladder match, przypomnę, a w tym starciu The Street Profits pokonali Authors of Pain. Walka kończy się roll-upem, może nie należała ona do najprzyjemniejszych, natomiast wydaje mi się, że i tak te dwa tag teamy będą na WrestleMania wmieszane w walkę swoich kapitanów, że tak to określę, bo tam Karrion Kross prawdopodobnie zawalczy 1 na 1 z Bobbym Lashley'm. No i w main evencie gali SmackDown dostaliśmy, moi drodzy, face to face Romana Reignsa i Cody'ego Rhodesa, którzy już za 2 tygodnie zmierzą się ze sobą na WrestleMania 40. Jak ten czas leci? Tylko 2 tygodnie pozostały do WrestleMania 40, więc subskrybujcie koniecznie kanał, ponieważ tutaj na kanale codziennie pojawia się nowy content, dwa, a nawet i trzy filmy, a także od przyszłego tygodnia dorzucamy jeszcze transmisję na żywo, więc po prostu nie możecie ich przegapić. Segment ten był tradycyjny dla tej dwójki, który też mogliśmy oglądać już miesiące temu i w tamtym roku i tak dalej. Roman Reigns stanął z Codym Rhodesem twarzą w twarz. Roman Reigns powiedział, że uważa Cody'ego Rhodesa za głupca, ponieważ ten ufa Sethowi Rollinsowi, a to właśnie Roman wie najlepiej, kim jest Seth i co Seth potrafi zrobić. Przywołał tutaj oczywiście zdradę Setha Rollinsa na The Shield, kiedy to wbił nóż w plecy Romanowi Reignsowi i potraktował go krzesełkiem. Roman Reigns zapytał, czy Cody tak naprawdę może ufać Sethowi. Wtedy piłeczkę zaczął odbijać Cody Rhodes, który powiedział, że to właśnie drużyna z ostatnim członem nazwy Rhodes w swojej nazwie była pierwszą drużyną, która pokonała The Shield. Mowa tutaj właśnie o Codym Rhodesie i Goldustie, także przypomniał naprawdę dość mocną sytuację dla Reignsa, o której w sumie sam nawet bym nie pomyślał. Cody Rhodes mówił także o tym, że Seth może nienawidzić Rhodesa, ale jeszcze bardziej nienawidzi Romana Reignsa i to właśnie ten wspólny cel łączy ich w celu detronizacji Bloodline. Cody też na koniec odbił bardzo fajnie piłeczkę, mówiąc, czy Roman tak naprawdę może ufać The Rockowi. I tutaj już pojawiają się, słuchajcie, pierwsze schody, pierwsze tematy odnośnie tego, o czym rozmawialiśmy w jednym z ostatnich odcinków na kanale, czyli zdrady The Rocka na Romanie Reignsie podczas WrestleMania 40. Na ten film też was serdecznie zapraszam. Cody Rhodes życzył powodzenia Reignsowi na WrestleManii, wyciągnął do niego rękę, ten jakby wykonał gest, jakby chciał mu podać tę rękę, ale finalnie się zdecydował tego nie zrobić, podał rękę Heymanowi i opuścili ring. A potem, gdy muzyka już grała na arenie, jeżeli chodzi o Romana Reignsa, pojawili się jeszcze jego sprzymierzeńcy, słuchajcie, z Bloodline, czyli Solo Sikoa i Jimmy Uso, którzy dołączyli do niego i stanęli, jakby wiecie, wymierzyli się z rampy spojrzeniami z Codym Rhodesem, który był w ringu, ale jak się okazało, nie był sam, ponieważ po chwili z publiczności wyłonili się również Jey Uso oraz Seth Rollins, którzy do niego dołączyli i takim właśnie spojrzeniem tej trójki naprzeciwko siebie z ringu na rampę zakończyliśmy SmackDown. Przed nami, moi drodzy, jeszcze tylko dwa epizody SmackDown. Pozostały 2 tygodnie do WrestleMania 40, więc będzie naprawdę gorący okres, więc śledźcie kanał WrestleOne, zapraszam was do wspierania kanału, jeśli chcielibyście otrzymać specjalne plakietki.
A także wziąć udział w losowaniu nagród podczas WrestleMania Week, bo dla wspierających przygotowane są nagrody. Dajcie oczywiście w komentarzach znać, co wy sądzicie o tej gali, jakie wy macie odczucie odnośnie rzeczy, które się wydarzyły. Była to całkiem przyjemna gala, nie było tutaj fajerwerek, ale też nie możemy się już za bardzo tego spodziewać, bo mamy dosłownie ostatnią prostą do WrestleManii i nic konkretniejszego, nic grubszego, co też mogłoby narazić kogoś na kontuzję, się już dziać nie będzie. W opisie znajduje się dla Was link do rejestracji na serwisie ETOTO. Rejestrując się z moim kodem patrykos otrzymujecie pakiet powitalny, a także darmowe 10 zł free betu. I to jest coś, co ostatnio wprowadziliśmy z ETOTO, ponieważ zwiększyliśmy dla Was ten free bet z 5 do 10 zł, także nowe osoby otrzymują dodatkowo jeszcze 5 zł, czyli łącznie 10 zł free betu. Pamiętajcie, że gra jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i róbcie to z głową. My, moi drodzy, widzimy się jeszcze dzisiaj w filmie z WWE 2K24 My Rise, a jutro już o 7:00 w kolejnym materiale tematycznym. Subskrybujcie kanał, dziękuję, że jesteście. Życzę Wam spokojnej soboty i dobrego weekendu. Trzymajcie się i cześć.